Dzień dobry, witam wszystkich w niedzielę. Dzisiaj taki nietypowy dzień, nietypowe żniwa i nietypowe doświadczenia. A mianowicie pierwszy raz pakuję ziarno zbóż do rękawa, to znaczy uprzednio jest to zgniecione, bo to jest gniotownik i pakowane w rękaw foliowy, żeby się zakisiło. Sytuacja niestety mnie do tego zmusiła, to nie jest mój wybór, że ja tak sobie to wymyśliłem, ale no, jest opisane to w poprzednim vlogu, omówione. Niestety owy jęczmień, który kosiłem, miał wilgotność 18-20%, przez co no jednak jest duże ryzyko, że on by się nie zmagazynował tak jak trzeba i byłby zapleśniały po prostu, byłby kocioł z tego, tak, kicha. Tak więc w okolicy pracował gniotownik, więc i ja skorzystałem z tej usługi. Tutaj firma Blake u nas w okolicy takie tematy świadczy. Także działamy. Ogólnie ci, co wczorajszego vloga nie widzieli, z wczorajszego dnia, bo nie wiem, kiedy tam to będzie publikowane, bo obecnie się renderuje. Niebawem go wrzucę do sieci, jak przyjdę, czy pewnie koło południa, bądź też wczesnym. Mały ten zasobnik, no, ale wczesnym popołudniem zapewne będzie opublikowany. No i tam wszystko wyjaśniłem, jakie tam były powody decyzji, ale ogólnie z jęczmieniem sytuacja wygląda tak, że sporo jest tych odmłodów, tak, się poodmładzał i jest zielony ten jęczmień, gdzieniegdzie, co które ziarno, i to właśnie podbija wilgotność do takich wskazań, bo ten dojrzały to tak około 12% ma, ale ta łyżka dziegciu w beczce miodu robi taką złą robotę, że no boję się to po prostu wrzucić silos. Jedną przyczepę wsypaliśmy do silosu takiego płaskodonnego w stodole, taką suchszą, co miała tak gdzieś około 16-17%, suchsza, no, suchsza jak na tegoroczne warunki. Z nadzieją, że to się jakoś tam przerobi i będzie dobrze. Trzy przyczepy są jeszcze zapełnione, schowane pod dach. Też z nadzieją, że to troszeczkę się przerobi, przegrzeje albo nie będzie się grzało i wtedy swobodnie się wsypie do silosów, a część po prostu, co nie było gdzie schować, sypnięte zostało na beton do silosu, na kiszonkę. Także widzicie, nie w silosie metalowym, a w silosie na kiszonkę ziarno. Także tak czy siak to do silosu trafiło. Tylko to trochę pokrętną drogą. No i tak to. A dlaczego nie było przerywane koszenie? Bo od jutra intensywne opadu deszczu. We wtorek nawet planowane, tutaj prognozowane to są ponad 30 litrów, więc ten dojrzały jęczmień by mi po prostu poobijało, wytłukło, a ten kiepski by został. A szkoda plonu, bo ładnie plonował ten jęczmień. Ładnie, ładnie, jak na moje warunki i na moją agrotechnikę to naprawdę ładnie, bo było tylko raz grzybówka i skracanie, dwie dawki azotu. No i on sobie po prostu rósł spokojnie. O, kołyszka za łyżką szybciutko idzie. Taką robotę to ja lubię, nie ma przestojów. I walczymy. Tutaj niestety miejsce takie na szybko zrobione, zorganizowane jak najbliżej, żeby możliwie to nie przeszkadzało za pryzmą z trawą. Pierwotnie miało być za szambem, ale popatrzyłem się, że lepiej tutaj mi będzie dwa krótkie wpakować niż tam jeden długi, bo jak przyjdą warunki jesienno-zimowe, no to tam dojazd będzie dużo gorszy. A tutaj praktycznie cały rok będę mógł korzystać z tego tematu. Jak ten pierdzielnik uprzątnę, to no, to będzie dojazd wyśmienity, można powiedzieć, do tego rękawa, że nawet po błocie nie będzie się jeździć. O, teraz muszę chwilkę zaczekać, bo widzę, że coś tu wolniej te ziarenko ubywa, ale powolutku będę sobie wsypywał. Także zobaczymy, ile tego wyjdzie, ile metrów będzie rękawa. No gdzieś tak się mówi, że około 1,5 tony jest w takim metrze, ale to kukurydzy. A jęczmienia ciekawe, ciekawe ile to będzie. No, więc co, będą dwa rękawy na pewno. Miejmy nadzieję, że trzeciego nie będzie. Gdzieś tak prognozuję, że niecałe 30 ton jest do wsypania. No to będzie spory zasób pasioru. To gdzieś tak dla mlecznych mógłbym po kilogramie dziennie stosować.
Może niecałym kilogramie dla tych laktacji, tak? Dla samych laktacji to owszem, około kilograma dziennie. Ogólnie jęczmień to zawsze przeznaczam jako składnik do pasz treściwych pełnoporcjowych, które w zakresie wykonujemy. I od biedy to można też do mieszalnika brać z tego rękawa, to nie jest złe. Powiem wam, że było sporo pomysłów na ten jęczmień. Czy go suszyć, czy co. Ale tak, wozić gdzieś na suszarnię, później odbierać i zapłacić za suszarnię tyle, co za mielenie, za tą usługę młynem, to no to jest, kurde, powiem wam, że bezsens totalny, bo później ten suchy jęczmień też trzeba zmielić. To też jest dodatkowy koszt, koszt energii elektrycznej, czasu, a tak już jest gotowy. Tak więc działamy, działamy. Włączę się później, bo mnie głowa boli, powiem wam, że ledwo żyję, bo o 3:00 do domu przyjechałem, jeszcze troszeczkę szybko się umyć, odświeżyć, półtorej godziny snu i działamy dalej. No jeszcze o, ciekawa historia, bo tutaj przygotowałem miejsce, dzwonię do szefa, o której przyślę rękawiarkę, tutaj ten młyn, gniotownik, kurna, wyrażaj się, ale roboczo nazwać młyn, bo mówi tak koło 10. O, to ja spokojnie mówię, myślę sobie i ma jeszcze dzwonić, tak, jak będzie wyjeżdżał. Mówię, spokojnie, pójdę sobie vloga zmontuję, śniadanie zjem, wyśpię się. No i nagle znajomy dzwoni do mnie, ty już tam ten operator czeka, gdzie ty jesteś? Ja taki zdziwiony z łóżka wyrwany, mówię, o kurna, mieli dzwonić. <laughs> I nie zadzwonili, ale przynajmniej szybciej się zerwałem na nogi, bardziej rzeźko. Także tu jeszcze ze 2 godzinki pewnie pracy i będzie po wszystkim. Powiem wam, że elegancko, szybko idzie, tutaj dobrze. Tata się zlitował, mi pomaga trochę. Obmiecie, co mi tam spadnie, obmiecie. I nic się nie marnuje. No troszeczkę musi być rozkruszu gdzieś tam, troszeczkę, wiecie, poleci. A tu już, jak widzicie, zaczynamy drugi rękaw. No niestety, takie krótkie miejsce jest, mało tego placu. No bo muszę tam zostawić też miejsce, żeby było gdzie z beczką przejechać do zbiornika na gnojowice. Także wykorzystujemy co się da. Ładna kaszka wychodzi z tego gniotownika, będzie pan zadowolony, kurde. Kurde molarz, muszę do żywieniowca zadzwonić, jak wrócił z urlopu, niech to mi w dawkę jakoś wkomponowuje sensownie ten jęczmień.
Żeby to się taka fajna pasza nie marnowała, no to to jest kurde ekstra źródełko białka. Wiadomo. A to jak ma się swoje, to nie trzeba kupować. Także zobaczymy, może kurde będziemy z tego potencjału więcej korzystać w przyszłości. Nie wiem, tu nie cała godzinka jeszcze roboty i będzie po temacie. Ale powiem wam, że pić mi się chce, jakoś mnie smali, jakbym na kacu był. A wczoraj ja nic nie piłem, tylko balowałem. Bezalkoholowo. Jakoś tak mnie głowa naparza, jakbym po weselu wstał. Widocznie starość nie radość i tyle. Się odwykło do porowego ducia nocami. Niegdyś, co to było, jedna noc to żaden problem. Dwie, trzy takie noce ze dwa. To dopiero było wyzwanie. Jedna picobello. Ale zaraz sobie pójdę, kawkę zrobię, do basenu wrzucę się, pomoczę, wrzucę się do basenu, pomoczę się, zrelaksuję, o tym trzeba myśleć, a nie o pracy. Zaraz znajomy był właśnie po lawetkę pożyczyć do Bel i mówił, że najnowsze prognozy są takie, że w ciągu 2 dni ma u nas spaść nawet do 100 litrów wody. Oj, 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 oj. No nic, zobaczymy. Jutro ma też przyjść wilgotnościomierz. To sobie na innym porównamy wyniki. Podjadę, wezmę z przyczep, zobaczymy, co to jest. Wezmę to z silosu próbkę, zobaczymy też, co to jest. Oj. Fajnie ten gniotownik, ale ma strasznie mały kosz. Trzeba tak uważać przy zasypie, no masakra. Zobaczcie, o troszeczkę więcej nasypano, on jest pochylony do przodu i już gubi, już gubi, no ale jakieś straty muszą być. Ogólnie wapnem sypiemy pod rękawy, to już jest sprawdzona metoda, żeby gryzonie nie właziły, bo jak się jakoś one tego wapna nie tolerują. I właśnie jak byłem wczoraj u znajomych, to w zeszłym roku oni też to praktykowali, że tym wapnem sypali. Na betonie nie trzeba, ale na piachu to trzeba przesypać, bo pod spodem będą tunele gryzonie robić pod rękawami. Także taki mały protip, chyba że od razu szybko będzie jakiś krótki i szybko zebrany przez miesiąc, dwa, no to wtedy można odpuścić, ale jak to ma poleżeć, to no to mówię jak jest. O, ja przy okazji sobie oglądam
Polski.
taki mały spoiler. Relację Bestera z traktor pullingu, tak żeby się nie nudzić.
Fajna rzecz te bluetoothy, powiem wam, w tych radyjkach. Jeszcze sobie o ładowanie podepnę, także telefon mi nie pada. Można robić. Technologia. No i stało się. Ostatnia łyżka wysypana jęczmienia. Nie ma. Dwa takie rękawy po około 10 metrów wyszły. No to jesteśmy po akcji gniecenia, pakowania w rękawy, mówiąc kulturalnie, jęczmienia. Sam jestem ciekaw, co to za pasza z tego wyjdzie. Jaki to będzie przydatek miało w żywieniu. Jak to wykorzystamy do zbilansowania dawki, czy też to po prostu młodzież będzie wchłaniać, cielęta. Sposobów na zagospodarowanie tego jest multum. Nawet i można to do mieszalnika, do paszy dokładać i spokojnie nic się z tym nie stanie. Także taka fajna kaszka wyszła, zaraz wam pokażę. O, proszę. To jest taka ładna kaszka zmielona. Tutaj nie ma całego ziarka. Fajnie to wygląda. Ogólnie wyszło niecałe 29 metrów, chyba 28 czy 29 metrów takiego rękawa, także paszy jest w ciul i jeszcze trochę. No. Teraz tylko trzeba skonsultować z żywieniowcem, gdzie to skarmiać, jak to skarmiać, żeby jak najlepiej wykorzystać tego potencjał. Miejsce też jest spoko, tutaj blisko. Nie trzeba daleko śmigać po te rękawy. Więc co, kończymy dzisiejszy film. To powiem wam szczerze, ja jestem wykończony. Idę na obiad. Zaraz wam wrzucę vlogaska z małych żniw. A tutaj ten film to taki, można powiedzieć, na deserek, na zakończenie. Ciekaw jestem, czy wy jakieś mieliście doświadczenia z takim ziarnem, zgniecionym ziarnem w rękawie. Jak to się u was sprawdzało, jak to u was leżało. Jakieś może wskazówki, bo ja jestem świeży w tym temacie, tylko tyle, co kukurydza w rękawach się zakiszało. I to też młynem, a nie gniotownikiem. Także taka pewna nowość w gospodarstwie. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Może zagości to na dłużej, nie mówię nie. No bo jednak jęczmień to jest taka roślina paszowa, ziarno paszowe, które no, można w sporych ilościach stosować. I nie ma obaw, że ono zaszkodzi, żadnych tam substancji antyżywieniowych nie ma. Owies i jęczmień to są takie dwa zboża dla przeżuwaczy bardzo bezpieczne, z dużym potencjałem. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A już ględzę, powiem wam, no tak to jest, jak 2 godziny czy 3 tam snu w ciągu doby, to możecie mi wybaczyć, ale jako tako się trzymam. Także co, widzimy się w następnym filmiku.